Hej, cześć, witajcie na serwerze wy. Nie? Nie?
On kłamie. Co on kłamie?
A to ja idę sobie na No, ale ty nie umiesz w ogóle chodzić.
Weź idź, ja idę. O, ja w tą stronę idę.
Ale nie. Ej, pokaż się.
Spadaj. Co ty chcesz ode mnie?
Pokaż. A ty masz kapelutka. Znaczy ten.
Co, jakiego kapelutka?
No nie wiem, masz słuchawki jak kapelutek.
Czekaj.
Taki wiesz.
Łop. Dobrze.
Co ty robisz?
No idziemy.
Gdzie ty? Ale nie opuszczaj mnie, proszę, nie.
Gdzie jesteśmy, mów lepiej.
Jesteśmy na serwerze Trasa 1.
Że co? Weź, ogarnij łaskę.
Kraina nieogarów.pl.
Jesteś nowy, nie możesz nikogo bić. Widzisz, jesteś nowy.
Ja też.
Znaczy ja jestem nowy.
Ja też jestem nowy.
Ty stary jesteś już próchniejesz.
Nie.
Znaczy rdzewiejesz.
No chyba ty. Ja tu dopiero korkuję.
Budował Evil. Odpowiedź na twoje pytania.
A szkoda.
Weź, dawaj go tu w tubę go.
No nie można.
Co on sobie myśli? Z złotej, znaczy diamentowej zbroi chodzi.
Idziemy tam, bo tu igla są. Tu igla są.
Igla. No jesteśmy na tym IP, będziecie mieli w opisie.
No kraina nieogarów.pl.
No właśnie. Jak będziemy nagrywać, może nawet poinformujemy was.
To chyba tak.
Będzie drugi odcinek, będziecie mogli wejść sobie.
No, serwer jest non-premium i non-premium,
Moje oko, moje oko.
żeby gracze non-premium weszli, muszą wejść na stronę krainanieogarów.pl i ściągnąć.
Ściągnąć Mineshaftera.
Nie ma shafter.
A co?
Odpowiedni plik, żeby działało na non-premium.
Tak? A, myślałem, że Mineshaftera tego.
Chyba że tam, nie wiem co tam jest, ale...
Gdzieś słyszałem.
Bo normalnie nie mogą wejść, muszą jakiś plik.
Dawaj, chodź, idziemy.
No idę, ja nie mogę biegnąć, bo mam tylko 3 serca i 0 jedzenie.
Zbierać. Pierwszy dzień życia.
W ogóle to...
I czemu tak śnieg jest tak dziwnie?
Co?
Kopać nie mogę.
No bo tu nie można jeszcze, idziemy dalej. A w ogóle pamiętasz, jak to się kuby daje?
No jakoś blokiem diamentowym. <laughs> No musisz pozbierać pierw, no co poradzić.
A skąd go weźmiesz?
To się blok robi i się klika na niego, coś wpisuje, potem się klika gdzieś i wychodzi.
No na pewno. <clears throat> Aha.
Poradnik oglądałem, no co, opalin obsydianu.
Można? Nie wiem.
To jest chyba granica, jeśli się nie mylę.
Pewnie tak.
Czekaj, parkour!
O!
Ej, o mnie ej, co, czemu mnie zacięło? Cofnęło mnie.
A, bo tu chyba jest ograniczenie mapy.
Au. Nie no, skoczyłem, ale mnie cofnęło.
Nie też. Można tu już?
No co to ma być? Lagi! Co to ma być?
Jeszcze nie można.
No tu nie, to daleko trzeba przejść. To dopiero jak zacznę, zobaczysz dziury w ziemi, to... Nas pewnie, znaczy mnie pewnie słabo słychać jest.
Ale ty sobie myślisz, że... A w ogóle to jest papo lodowcowy.
Mnie słychać jest pewnie słabiej, bo inny mikrofon. Nie mam swojego.
On na lapie teraz gra. Jest.
Lapka mam dobrego.
Za dobrego. Złom.
Dobrego.
Z złomowiska wziął, pozbierał, dałem mu parę Rambo.
No. Śrubki dokręciłem. Coś wyszło.
No. Chomik tam biegnie w kółko i ten.
Gdzie? Czekaj, można wkopać?
O, już tam ktoś jest.
Jeszcze nie. Gdzie ktoś?
O, widać dirta, <laughs> domek dirta.
Bijemy go. A skąd ma to zbroję?
Nie można.
A no, nie można. 24 godziny mamy. Daj go w tubę.
Fajny dom z dirta.
Gdzie? O kurde.
<laughs>
O, patrzajcie.
Ale
Zobaczymy, do okna mu zajrzymy. O kurde, to są jakieś kamieniołomy chyba.
ja niedługo, w następnym tygodniu też kupuję nowy komputer i będę mógł grać normalnie i nagrywać w Battlefielda na wysokich detalach.
BF-a muszę ściągnąć. Uhuhu.
Z Origin, żeby nie było.
A mi ten 250 KB na sekundę tu ściąga, więc tak ściągnę szybko w miarę.
<laughs> Nie? No jak masz 2 mega, to przecież.
Giga. <laughs>
On <laughs> napisał, mam neta 2 giga, nie?
No nie, przestań.
Fajnie.
Mylić się nie można.
Fajnie, też taki najnowszy internet jakiś masz w ogóle nie z tej ziemi.
No to chłopie. O, a no gdzieś trzeba iść daleko.
Ja tak.
Au.
No, fajne domki takie <laughs> nastrojowe.
No, gdzie? No, to jakby jakieś bomby wybuchały.
Ogólnie wszędzie. No właśnie.
To jakiś domek. O, to jakieś osiedle zrobili chyba. O!
Zobaczymy, czy można niszczyć, albo nie, nie będziemy.
O! Can't use it, ale spam poszedł.
No ja. Sunmod use ty ty he is.
Ile osób gra? O kurde, pełny serwer.
Co?
Ej, tu coś się dzieje. A tu byłem chyba kiedyś, tam drzewka są.
No co ty?
Dobra, idziemy w kierunku.
Bym nie zauważył. Nie zauważyłbyś.
Gdzie idziemy? Gdzie jest słońce? Znaczy księżyc.
Piramida z wody. Patrz.
Gdzie? Wow. Masakra.
Oczywiście. Oczywiście, oczywiście, nie?
A nie, do kogoś skoczyłem komuś do tego.
<laughs>
No nie, <laughs> czekaj, wyjść stąd trzeba.
O nie, nie można. O, dobra.
Ej, no tu dalej jest. O nie, no nie wytrzymię.
Tam można. Dawaj, idziemy jako.
Idziemy dalej. A gdzieś musimy skręcić gdzieś.
A! Spadłem.
Entering Mr.
Co ty chcesz wkręcić?
Averain, ochrona budynku field.
Afrine Brine.
Dobra, idziemy. Nie wiem, gdzie idziemy.
You cannot me?
Trochę lipa, że tak jest podziurkowane <laughs> wszędzie.
Nie no, ale co się dziwisz, u nas gorzej było.
Co było?
<laughs> U nas na serwerze gorzej było.
A, no dzisiaj wszedłem na nasz serwer, patrzę, a tu... Znaczy wszedłem, chciałem wejść. A tu wyłączony w piździe.
Gdzie? Jest, tylko trzeba dwa razy kliknąć się wtedy wejdzie.
Włączyłem już go, bo nie wykrywało go nawet.
A, bo... A no daj, tak zmieniamy mapę.
Tyle błędów wyskoczyło.
1 sierpnia gdzieś. Nie no, bo tutaj jeszcze pluginów nie będzie.
No. Kto wgrywa pluginy?
Ty.
Ja nie.
<laughs> Albo Simon.
Simon pewnie. On pierwszy się wyrywał i wgrywa.
To powiem mu, żeby tam. Dałem, i tak mu dałem już hasło do FTP.
No właśnie, no to niech wgrywa. On lubi
Dobra, idziemy.
grywać.
Gdzie tu jest w ogóle coś do niszczenia?
Nie wiem, ja cały czas widzę dziury, a tu nie będziemy kopać, bo tu rozkopane pewnie wszystko.
Będzie tylko zbierze je, czy zbierze.
Idziemy szukać tam, gdzie ten nagrywał. Musimy pustynię szukać.
Nie, Gryferanowska.
Tam rozkopiemy mu.
<laughs>
O, pustynia, ty. Ale to nie ta pewnie. O, tam jakiś zamek coś się rozbudował.
O czym ty gadasz? Gdzie ty zamek masz?
Tam. Jakaś
A ty u mnie stoisz w powietrzu już, nie?
konstrukcja zamku.
Dajcie mi coś do jedzenia.
Chodź ty, a nie, ty ślimak.
Czekaj, zobaczę, czy można zabrać. A nie, dobra. Dał se Kuba.
Bo tu my 10 minut nagramy, a tu nigdzie nie dojdziemy. Ale będzie pierwszy dzień.
Łup, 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 łup.
Day 7, znaczy day <laughs> 1.
Day se... Oła, oła, oła. Chwila, mikrofon popsułem. Chwila.
Tak to jest, jak się nie zabiera. Mówię mu, weź mikrofon tam w słuchawkach, chociaż tego skina możesz zostawić.
Cicho.
A
Cicho, on będzie teraz szum pewnie. O Jezus.
nie.
Cicho, bo ja wokół mikrofonu mam.
No wiem.
No trzymaj się tam na górze, no opada.
Nie tylko mikrofon masz wokół.
Popsuło się. Palca mam wokół. Dobra, chyba słychać dobrze, nie wiem jak słychać.
Zależy jakiego. I mam ciągle 3 serca i żadnego ten.
Ale ja mam 4 mięska.
Może jakiś boss? A ja nie mam nic.
Lawa, lawy nie wpadnij.
O nie.
No to już jungle pod pachami.
Jak spłonę, to normalnie chyba spłonę. No, jungle.
No.
Dobra, gdzie ty?
Czy my do... Ej, czemu mnie cofnęło? Ej.
No nie wiem, a gdzie ty jesteś? No bo ty jesteś później.
Tu jestem obok ciebie teraz. No przycofnęło mnie trochę.
No bo nie wolno mnie wyprzedzać.
Ej no, gdzie mnie tu spychasz? Jakiś rów mariański.
Mariański, to widziałeś kiedyś opie? Widział, żeś rowo mariański.
Ała.
O, zombie idę coś gdzieś od niego.
Gdzie zombie?
Tam.
Gdzie ty zombiaka widzisz? Gdzie on widzi? A tu! On u mnie w miejscu stoi. O, poszedł do ciebie. Ależ walka zacięta, proszę państwa. Kto wygra, kto wygra?
King, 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 king.
O, damy mięsko. O nie. Moje mięsko. O, tam jest jungle duży.
No to dawaj tylko.
Ej, tu są te padzionki.
Nie wiem, pociągi.
Weź je.
I papugi gdzieś są też.
No, papugi, no to do dżungli się zbliżamy, chłopie.
A, weź go, bo ja mam tylko...
Ała, i wpadłem do dziury. <laughs>
Ej, weź, bo ja mam tylko 2 T. Już mam pół serca.
Ha, ha, ha. No to uciekaj, no. Masz, moje nitki.
No dziękuję. Jedno serce. <laughs>
Zatruty jesteś.
No i dobrze.
Tu jungle papugi słychać.
No wiem przecież.
Dobry mod, nie? Na papugi dodaję.
No.
Ciekawe, czy znajdziemy jakoś.
O, ale słyszę coś.
O się chyba kłócą tam coś.
Słyszę coś. Co?
Kłócą się gdzieś. I tu drzew nie ma w ogóle, co to ma być.
No wiem.
<laughs>
Może to jakieś sitcoma albo coś?
Tam idziemy, tam są drzewa, chodź.
O. You don't have access to...
Da radę set home zrobić? Set home.
Nie, bo nie mamy permisji.
You don't have access to that command. Komando.
Mam jedno serduszko.
No nie panikuj tam.
To się nazywa prawdziwy survival.
Tu na pewno zwierząt nie będzie, więc... Daj drzewo, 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 dajcie drzewo.
Czego nie będzie?
Same lewitujące drzewa.
Poprawna polszczyzna to drzewno.
Drzewa, same lewitujące.
Drzewno. Ta.
Jakaś kopalnia? Ale ja chcę drzewo. O, tam jest drzewo, też lewituje. No by to ich pierun strzelił.
<laughs>
Pierun by ich strzelił.
Same takie, wiesz, te japońskie drzewa, mistrzowie.
O. Jakie japońskie, co?
Lewitują. Lewitują.
Oj tam, oj tam. Czekaj, o nie doskoczę. Gdzie? O nie, no nie wytrzymię.
Dajcie mi coś do żarcia.
Ja drzewa szukam, ale same lewitujące są. Bany za takie drzewa, o jest drzewo.
A po co ci drzewo?
No, a właśnie, po co mi idzie? A potrzebne będzie.
A to mi też. <laughs> O nie, nie wykluło się.
To ja siekierkę mam, zapomniałem, że mam siekierkę.
Rozwaliło mi się, nie wykluło wtedy.
I czemu to tak się ścięło, tak, te liście, tak? Tak było.
No czemu moje... Bo sztilem tniesz coś.
Nie wiem, co one wsióra lecą sobie.
Ty sztilem tniesz i się dziwisz później.
Ła, coś mnie bije.
Ej.
Aha.
Dawaj szybko zrobimy sobie do żarcia coś. Zboże czy coś.
Co? A mnie bije. Jedzenie. Znaczy głód.
Nie wiem, trzeba sobie zboże zrobić.
Au. Bije mnie. Bije.
Coś do żarcia.
Kiedy vloga nagrywamy? Nagrywamy.
Nie wiem, w sierpniu.
O! Jakie krajobrazy, proszę pana.
W sierpniu vloga chcecie? No.
No i gdzie, co ty tam zrobiłeś za boksa jakiegoś?
No bo tu chcę zrobić do tego. Mam kobla ukradłem komuś kobla i...
Ale musimy iść pod ziemię, niestety. Ja idę pod ziemię.
<laughs> No, myślałem, że mi... Ja tu poszukam, chociaż nie ma trawy nigdzie.
Co myślałem? O, kobel.
Dajcie mi trawę w ogóle. Ty żadnej trawy nie ma, nie? Czaisz to? Men?
Traw, jak co trawy nie ma, co ten już palić by chciał. Co za ty.
Bo żadnej sadzonki nawet jednej nie ma.
A ja podaj mi pochodnie, bo będzie zaraz ciemno.
Tak, no, żebym miał.
Jak...
O, jest jedna.
Pochodnie?
Nie.
O nie.
Sadzonka.
Ja nic nie widzę. Odbija mi się ekran. Słońce mi świeci w ekran.
Nie, że ci odbija, ale nie musisz wszystko mówić.
O, jaskinia. O, i pochodnie są.
To jest druga.
Co my tu znajdziemy?
4.
Pewnie nic nie znajdziemy tu. Nie, musimy iść dalej gdzieś. Daleko.
Nie, ja muszę tylko... Czekaj, bo ja muszę zrobić, posadzić tu.
Gdzie ta dziura była? A tu.
Tu się osiedlimy.
Co to jest tatu?
Gdzie ty jesteś?
Tatu.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem, tatu. Tu, tu, o, tu.
Dawaj, bo muszę zjeść coś.
Ja mam 5 serduszek, się cieszę. A tu idziemy gdzieś daleko, jeszcze dalej idziemy.
No ja mam jedno. Ale ja zginę zaraz.
Ale idziemy jeszcze daleko gdzieś. Nie wiem, nie przez wody, albo idziemy przez wody.
Ale ja zginę. Tam grzybki są. Jest, znaczy nie wiem.
No to zrób sobie zupkę grzybną.
Znaczy nie ma grzybków, tylko ten. Bagno chciałem powiedzieć.
Czekajcie, nie panikujcie, chłopy.
O, pochodnia jedna. <laughs> Wezmę.
Czekaj, trochę pustyni, trochę bagna. O, parkour. Nie mogę biegać. Ła, a nie doskoczyłem.
Ja już od dawna nie mogę. Co?
Nie doskoczyłem. No idziemy tam daleko gdzieś. Cholery.
Tak, a potem jak zapiszę sobie ten.
No chodź. Co zapiszemy?
Odnoszę wrażenie, że... O nie. Odnoszę wrażenie, że się cofamy.
Jak nie, nie cofamy się, bo my przyszliśmy stamtąd, tam na skos.
W rozwoju.
A teraz w bok idziemy.
<laughs> Ale w rozwoju.
W rozwoju, a to już dawno było wiadomo, chłopie.
Brawo.
Wszyscy się cofają.
I tika, tika. I tikasz, chopie, i tikosz, i...
Teraz ci problem na YouTubie tam mają. Zasrańcy.
A, już, no, daj spokój. Chciałem się wypowiedzieć, ale by mnie zhejtowali.
Dzisiaj pisałeś mi jeszcze, mówię, o nie. Po co on to komentował, ciekawe. Żeby pokazać innym.
Nie, bo mnie wkurzają. A ciebie nie?
Kurzają, kurzają. Teraz ten wrzucił jakiś film.
Kurzajki. <laughs>
Ten film jakiś wrzucił. Że film usuwa jakiś.
No wiem. Nie mogłem go obejrzeć, to go pobrałem.
Co zrobiłeś?
Nie mogłem go obejrzeć, bo się nie chciało włączyć, to go pobrałem.
Film? O nie, <laughs> co za typ.
A co sobie będę...
Pa, to jest widz dopiero.
No.
Filmy pobierać, żeby obejrzeć.
No bo nie wiedziałem co.
Ojej.
Chciałem powiedzieć, że ani komentów nie miał włączonych.
To wy też musicie filmy pobierać i oglądać. <laughs> Na komórkę wrzucać i oglądać sobie. Tam zamek jakiś.
I do telewizji. Ej, słabo cię słyszę.
Czemu słabo? Znowu się coś pewnie przestawiło.
Nie wiem, bo po prostu.
A my zaraz kończyć musimy, 15 minut, żeby było chociaż. Ktoś spamuje, bana mu.
Szukam gildia Daxowy EQ Prot 4.
A tu jest jakiś, nie wiem co to, mury jakieś są.
Lol.
Jezus.
No bo to Chiny.
Idziemy kogoś okraść.
Po pierwsze, ogarnij się.
Po pierwsze, gdzie ty jesteś?
Po drugie,
Aha, tam jest. No chodź ty szybciej.
za tobą idę.
Panie, chodź tu, bo ci kopam dupę tam, to zobaczysz, polecisz.
Nie wiem, mam jedno serce. Chodź tu się, gdzieś osiedlimy w ogóle.
No ja jestem za ten zamek idę zobaczyć, co jest. I tam może skończymy i w drugim odcinku się zaczniemy osiedlać.
Jaki zamek?
Jaki zamek tu jest? No tu są same zamki jakieś. No to trzeba iść naprawdę daleko, żeby coś znaleźć.
Ja nie widzę nic.
Oj, nie, ja tędy nie schodzę. Ała.
Lol, co to?
No chodź tu, ja jestem na górze.
AWTF.
Patrzcie, jak on idzie powoli. No na ślimak.
No bo jedno serce mam tych.
No ja tu lepiej nie spadaj tu.
Się rozbudowali.
Czekaj, to jakieś zejście jest? Tu coś jest.
O! Można, ale dobra, nie będę im niszczył.
Czekaj, tu coś jest.
Sorry. <laughs>
O! O, drzwi? O, chopie.
Ej, gdzie ty jesteś?
Czekaj, zobaczę, może... Nie, ochrona budynku jest. Nie można nic otworzyć. Tu, gdzie jest twój nick?
No.
Chodź tu. Ja przez mury... Ojoj, nie chciałem tu spaść.
Ja też nie.
Wow, uważaj. Nie wróć, bo tam nie ma jak. No, idź.
No. Żeby nie było, nie jesteśmy jakimiś griferami.
Nie. No właśnie, zwiedzamy. Tu nie ma jak zejść, uważaj.
Zbierze je, czy nie zbierze?
Nie zbierze, po co ma zbierać?
Nie wiem.
A tam blok diamentu widzę.
O, idziemy kradnąć.
Idę tędy zejść. Dawaj, chodź tędy, tu nie zginiesz chyba.
Tam woda jest.
Po co my na tą górę wchodziliśmy?
Przez ciebie.
Tak, schodzimy. Oj, tu nie skacz. No nie skacz tu, tu spadł, tu zginiesz. Mam 4 serduszka już. No chodź ty, no hopie. Można jakoś teleportować się? Help. Jakie są komendy? Kit, mail. Kita mi tu wciskają. Kita se wezmę drugiego.
Brawo.
Kit tools. Kit tools. Jej, drugiego. Wow! Wpisz se kit tools.
Po co?
Zobacz, co dostaniesz. Beka. Mam mięsko.
Jesteśmy uratowani.
Ale osobno czy ja?
<laughs> No osobno. Kreska kit, spacja tools.
No nie działa.
No, kreska kit, spacja ty o ols.
No mam. No mam tak przecież.
No, co? To wpisz kit. Kit.
Ale ty czy dy? Ja mam dy.
K, k i ty.
A.
Co ty, kid?
A ja dy.
O Boże, o Boże.
No. Co mi dali? O lol. O, mogę sobie zjeść.
Ktoś mi spamuje na Skype'u. Kogo mam pobić?
O, to teraz fajnie jest.
Simona, oczywiście. Już mi rada, że vlogi mogę nagrywać.
Bierzemy ciasto. Mleko nawet masz swoje. Cześć, zbroję jeszcze też wezmę.
Niech spada. Mam mleko. Ciasteczka są. Dobra, to jesteśmy uratowani.
Widzę. No. Wędka jest.
Wędka? Idziemy na ryby.
Tak więc macie tam. Trzeba, muszę zjeść to ciastka.
A mi spada chyba mikrofon z oka.
<laughs>
Takie w oko sobie wczepiłem mikrofon.
Ty jesteś oczodołny.
<laughs> Oczo mikrofon. Oko, no chodź ty, dobra, może skończymy tu.
Oczo mikrofon. Stój tam, bo ja tam jadłem, a ty mi tu.
Może skończymy tu, w następnym odcinku. Tam sobie gdzieś pójdziemy w kopalnię.
Au, au. Psy też tu dodali.
Pierwsze odcinki to w kopalni będą. <laughs> Nie, psy tu już czekają gdzieś.
Nie będą w kopalni.
Psy w kopalni szczekają.
To nie od tego, tamtego.
Psy w kopalni szczekają. Co ty robisz?
No chyba ty.
Co, gdzie? O, coś tam pisze.
I po wakacjach będzie znów dokończymy serię na modach multiplayer.
Danny. No, dokończamy ją.
Bo on teraz tu nie ma tego serwera ani modów.
Nie mam zapisu tego, znaczy no.
Serwer masz?
Save'a. Nie mam save'ów ani nic. Gdybym wiedział, to bym wziął.
Dobrze wiedziałeś, że będziesz miał lapa, co ty gadasz.
Nie wiedziałem, że będę miał.
Dobra, nie lepiej tak mówić, a potem to O lol, downy.
Później powiedziałem, że tak sobie. O, wilczek, hello.
Potem jest napis downy.
Gdzie downy?
<laughs>
A no downy, myślałem, że tam pisze da, N. Downy. Jeszcze jak ładnie napisane przez ły.
Chodź, chodź. No bo nie, bo mnie zabije.
Mamo! Let's go, bigo!
Ale nie mogę go walnąć nawet.
Bigo!
No nie mogę nawet.
Bigo! O, na dwa strzały poszło.
O. Ta, bo ja go dobiję.
Mordercy psów. Za kratki z nim.
Wow.
I tu my nigdy nie przejdziemy do jakiejś... No liście nie mogę już rozwalić, żeby przejść sobie.
Ja też.
Cannot destroy here. Dobra, wejdź, bo zaraz 20 minut już nagrywamy, chłopie. Mikrofon spada. A? O, dżungla! O jest, w dżungli się osadzimy.
Jesteś?
Co?
Nie macie.
Jestem.
Czy mi
No chodź ty, gdzie ty jesteś?
minę?
No, halo. Halo.
Kończymy tutaj. Subcia wydupcyło ze Skype'a.
No, ale gdzie ty jesteś? Nie, ja jestem.
Nie wiem, gdzie to jest, chyba w środek dżungli wszedłem, tu się zadomówimy, tu mamy rzeczkę jakąś fajną.
Ale gdzie ty jesteś?
Ja na kordach dokładnie ci powiem
Aha, dzięki.
6240 na 600 Z.
Ja jestem 6343.
35 FPS-ów nagrywam.
Witam, 6. To nagrywaj się. Jak to iść do tyłu?
35 ustawiam, żeby nagrywało przecież, nie?
Ty tam jesteś.
Gdzie ty jesteś? Widzisz mnie już?
Co?
Widzisz mnie już?
Nie.
Dobra, to kończymy i dojdziesz sobie tu. O, jakaś jaskinia tu jest.
Cześć.
O, wungiel widzę.
No nie, no lepiej mnie to zostawić w ogóle.
Ty, ktoś tu był.
Pójdź sobie.
O, tu lawa jest.
Co?
O, wungiel. O, dobre miejsce. Zakopać się trzeba. Dajcie jakiegoś dirta.
To się zakopuje, nie kret.
Hop, hop. Dobrze.
Ja nie kret, to się zakopuje.
Ten kobel.
Okej. River City.
Arrivederci.
Wiesz? Roma.
Arrivederci. Sru, sru, jeszcze papugi na pożegnanie.
No chyba ty.
No, no.